Siemanko, Urbex Wągrowiec.
Cześć. Wracamy po krótkiej przerwie. Nie było nas jakiś czas, ale wróci- wracamy. Jesteśmy dzisiaj w opuszczonym pałacu. Pałac sięga, początki pałacu sięgają końca osiemnastego wieku. Należał do...
Należał do hrabiów Świniarskich.
Później hrabia zamienił go. Obecnie stoi opuszczony. Były tu plany budowy hotelu, jednak nie wypaliło. A my zamierzamy zobaczyć, jak to wygląda w środku. Także,
Zobaczymy, na jakim etapie się skończyła praca nad hotelem i zobaczymy, co jeszcze zostało z tego hotelu.
także zapraszamy do oglądania. Może tego nie nagrywaj, teren prywatny. Jesteśmy w środku.
Okno było otwarte, nic nie było zniszczone. Dowód w razie ochrony, bo to miejsce jest chronione.
Ktoś już wcześniej tu prawdopodobnie urzędował. Otworzył wejście.
To wszystko faktycznie w remoncie było.
I tu widać, że prace były.
Dobra. Bo nic nie widać bez latarek. Jedna latarka nic nam nie daje.
To jest jakieś zejście do piwnicy.
Dobra, to na końcu. Pójdziemy do piwnicy. Wracamy po reklamach. <laughs> I lecimy dalej. Coś lepiej widać.
Wygląda jak jakieś łaźnie.
Tutaj stelaże są. Dosyć świeże. Stelaże do nidy. To wszystko tak jakby to miało być faktycznie jakieś pomieszczenia z ubikacjami albo coś w ten deseń. Czy rury kanalizacyjne nowe. Nie, naprawdę to jest tak wielki obiekt, że tego na innym filmie nie jesteśmy w stanie nawet nagrać, ale musimy uważać, bo czujki są.
Pałac z zewnątrz wygląda na ogromny. A będzie w środku. Miało tutaj niby być dwadzieścia cztery pokoje mieszkalne.
Zaraz się przekonamy. Czy naprawdę taki duży był.
Dobra, tam jest jakieś wejście na wieżę, to później. Jakieś wejście do lochów to też później.
Najpierw sprawdzimy sam pałac.
Gwóźdź programu. Ale schody wytarte. Zobaczcie, jakie schody stare z drewna powycierane. One są już okrągłe. Nie wiadomo, czy podłoga jest betonowa, czy drewniana. Nie wiadomo, czego się spodziewać. Aha. Się ktoś w kabelkach bawił.
Już trzeba uważać na głowę. Co nieco się pozapadało.
O kurde. Tam też nie ma gdzie co chyba łazić po górze. Jak takie coś się zawaliło.
Wieży jest chyba...
Kolejne wejście jest do góry? Nie, to jest na tą wieżę, co była.
To jest nie, to jest wieży. I chyba będzie prowadzić na każde piętro. Tak mi się wydaje, to jest jakby... Ale klatka schodowa.
O, tam jakieś kurcze.
Możesz pokazać, jaka jest wysoka. Parę pięter ma. Ciekawsze jest to, co będzie w środku. No, to znaczy na górze. Na wieży.
Się?
Na pewno rur.
No, pałac, jak pałac duży, piękny, majestatyczny.
Wyjdziemy, czy?
Czekaj, tutaj chcę zobaczyć. To jest jakiś, nie wiem, salon?
Z główny hol chyba. Z kominkiem.
Zobacz, tutaj kominek. Czy ładnie. Co to jest? Jakiś... Nie wiem, co to jest.
Nie wiem, wydaje mi się, że to na ścianach chyba było zawieszone, tak drewniane.
Mogło być czasem. A? Tutaj pełno starych gwoździ.
I co, pomieszczenia puste. Tam jest jakaś studnia. Tak, będziemy teraz iść wyżej.
Jasny gwint. To jest wygląda. Fajnie to wygląda, tylko że
No, pałac wygląda jak z filmów. Dobra, jesteśmy z powrotem. Wchodzimy na pierwsze piętro. Schody nie wyglądają zachęcająco. Ale chęć zobaczenia, co jest na górze, jest większa. Podłoga drewniana. Dziury. To jest chyba to pomieszczenie z tymi belkami, co było zawalone. To tam się nie pojawię. Jednak osiemdziesiąt kilo ważę, więc stąpam ostrożnie. Szkoda sobie na wakacje połamać nogi. Jest główny hol jakiś na górze. O kurde. Prześwity. Okna pozastawione ławeczkami. Jedno okno otwarte, ale ta podłoga nie wygląda zachęcająco, więc przepraszam, ale tam nie wejdę. Nie wiem, czy słychać, jak głośno oddycham, ale jest jeszcze jakieś pomieszczenie. Się zawala. Szczerze powiedziawszy, jakby to było odremontowane wszystko, to by naprawdę był fajny, przyjemny pensjonacik w zaciszu.
Były w planach budowa, ale nie wiadomo, czemu inwestor zrezygnował. Prawdopodobnie nie ma więcej pieniędzy. Nic. Schodzimy na dół. Rozejrzymy się jeszcze dalej. Może coś kolejnego nagramy. Także do zobaczenia.
Nie wiem, czy tam będzie cokolwiek widać, ale Igor Śmiałek idzie na górę. No nie no, do tego to mnie nie namówi w ogóle. No to czekamy na relację z góry.
Wszedłem na samą górę. To jest jeszcze jakieś wejście na samą górę, ale szczerze powiedziawszy nie ma więcej co na górze zwiedzać. Myślałem, że będzie jakieś pomieszczenie. Tak to wygląda. Michale, pokaż się. Jest i Michał, a ja schodzę na dół. Jesteśmy w piwnicach. Zobaczymy, co tutaj się kryje.
Ale wilgoć.
I chłód. Widać cokolwiek? Lekka mgiełka się unosi.
Daj lampkę. I włącz w telefonie jeszcze. Spiżarnia.
Wygląda na jakąś spiżarnię właśnie. Półki kamienne, przygotowane, ceglane.
Tak jakby do wina, do leżakowania, co? Czy wysypać piaskiem?
Też w pierwszej chwili o tym pomyślałem, ale
Bo butelka jest, zwróciła mi to uwagę.
w sumie może to by być.
Kurwa, mokro.
Mokro pod nami. Jeszcze co nam tamten tunel został, nie? Do zwiedzenia.
No. Myślę, czy do tego tunelu iść.
Jak już tu jesteśmy?
Wiesz, jak to się może skończyć, nie?
Nie. Przygodą.
Gwizdkiem.
No. Jesteś kolejne butelki.
Hmm?
Ja nie wiem, czy to jest z naszych czasów, czy... Kij wie.
Ale nic już w środku nie ma. Patrz, żaba. Może ona tak hałasowała.
Tak nas przestraszyłem.
Ale naprawdę ciężki oddech łapiemy powoli. Strach coraz większy jest w takich miejscach.
A mnie jeszcze trzyma potem wejście na górę.
No ciebie się nie dziwię w ogóle. Nieraz żałuję, że mam ten lęk wysokości.
I tutaj zostanie ciemny tunel. Trzeba sprawdzić, dokąd prowadzi, nie? Nogi jak z waty.
No nie ukrywamy, no nie jesteśmy Paweł Jumper, żeby się takich rzeczy nie bać.
A zobacz, a tu coś było
Yy, ocieplone, tym styropianem pewnie.
ocieplone.
Żeby też wilgoć nie łapało. Takie tunele, to nie, to jest nie gips. Aha.
No, ciemny tunel. Nie wiadomo, dokąd prowadzi.
Było jakieś wejście zamurowane. Światło.
Lepiej. No.
Ale kurwa, tu jest wilgoć parna jak cholera.
Co to jest? Studnia?
O kurde, studnie to będzie. Aha, głęboko.
Głęboko? Taka jest tu coś, co można wrzucić.
O. Liśki.
No ten jakiś. No, chyba jest głęboko.
My kończymy powoli. Niestety musimy się z wami żegnać, bo ktoś niebezpiecznie dziwnie kręcił się przy bramie tutaj.
Większość zwiedzi zwiedziliśmy, także raczej stratni nie będziemy, bo czegoś nie zobaczyliśmy.
No to zobaczę z tego wszystkiego najwięcej.
No.
Gratuluję, Igor, odwagi. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć.